When considering the existence of dinosaurs, we must first acknowledge that the vast majority of these creatures are without question conceptual inventions rather than scientifically accurate depictions of Earth's inhabitants.
Rozważając istnienie dinozaurów, musimy najpierw przyznać, że zdecydowana większość tych stworzeń jest bez wątpienia wymysłem koncepcyjnym, a nie naukowo dokładnym przedstawieniem mieszkańców Ziemi. Te wysoce sceptyczne przedstawienia są powszechne nie tylko w urzekających ilustracjach znalezionych w podręcznikach, ale także w tym, co można najlepiej opisać jako pomysłowe dzieła sztuki w eksponatach muzealnych.
These highly skeptical representations are prevalent not only in the captivating illustrations found in textbooks, but also in what can be best described as imaginative artwork in museum exhibits.
Te kunsztownie wykonane przedstawienia prehistorycznych form życia służą przede wszystkim promowaniu programu ewolucji i wzmacnianiu przekonania o historii sięgającej milionów lat wstecz.
Artfully crafted depictions of prehistoric life forms primarily serve to promote the evolutionary agenda and reinforce the notion of a history extending back millions of years. Defined by modern science, paleontology is the study of ancient life through the examination of fossils.
Zdefiniowana przez współczesną naukę paleontologia to badanie pradawnego życia poprzez badanie skamieniałości.
This field seeks to reconstruct the history, evolution, and environments of extinct organisms by analyzing their remains and traces.
Dziedzina ta stara się zrekonstruować historię, ewolucję i środowiska wymarłych organizmów, analizując ich szczątki i ślady. Jako dziedzina interdyscyplinarna paleontologia łączy w sobie elementy biologii, geologii i chemii, wykorzystując techniki takie jak wykopaliska, analizy laboratoryjne i anatomia porównawcza w celu zbadania dawnego życia i ekosystemów.
As an interdisciplinary field, paleontology combines elements of biology, geology, and chemistry, utilizing techniques such as excavation, laboratory analysis, and comparative anatomy to explore past life and ecosystems.
Sir Richard Owen był wybitnym brytyjskim biologiem, paleontologiem i anatomem porównawczym, który żył w latach tysiąc osiemset cztery do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa.
Sir Richard Owen was a prominent British biologist, paleontologist, and comparative anatomist who lived from eighteen oh four to eighteen ninety-two. He is best known for his contributions to paleontology, including coining the term dinosaur, meaning terrible lizard, in eighteen forty-two to describe a distinct group of prehistoric reptiles.
Jest najbardziej znany ze swojego wkładu w paleontologię, w tym z wymyślenia terminu dinozaur, oznaczającego straszną jaszczurkę w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, aby opisać odrębną grupę prehistorycznych gadów. Pierwsze odkrycie dinozaura zostało dokonane przez Williama Bucklanda na początku dziewiętnastego wieku w pobliżu Oksfordu w Anglii.
The initial site of a dinosaur discovery was made by William Buckland in the early nineteenth century near Oxford, England.
Jego najbardziej godne uwagi znalezisko składało się jedynie z częściowej dolnej szczęki z zębami i różnymi fragmentami kości, kończyn i kręgów.
His most notable find consisted merely of a partial lower jaw, with teeth and assorted fragments of limb and vertebral bones. Despite the lack of anything approaching a complete skeleton, these sparse and highly incomplete remains were deemed sufficient by Buckland to speculate about the existence of a previously unrecognized giant reptilian creature.
Pomimo braku czegokolwiek zbliżającego się do kompletnego szkieletu, te rzadkie i wysoce niekompletne szczątki zostały uznane przez Bucklanda za wystarczające do spekulacji na temat istnienia wcześniej nierozpoznanego gigantycznego gadziego stworzenia.
He quickly described this creature as Megalosaurus in eighteen twenty-four, marking one of the first purported identifications of what would later be classified as a dinosaur.
Szybko opisał to stworzenie jako megalozaura w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku, oznaczając jedną z pierwszych rzekomych identyfikacji tego, co później zostało sklasyfikowane jako dinozaur.
It is crucial to recognize the extreme scarcity of skeletal remains at the onset of the dinosaur fossil discovery era, and the extent of far-reaching conjecture involved in reconstructing these creatures from mere fragments into Illustrated life forms.
Kluczowe znaczenie ma uznanie skrajnego niedoboru szczątków szkieletowych na początku ery odkrywania skamieniałości dinozaurów oraz zakresu daleko idących domysłów związanych z rekonstrukcją tych stworzeń z zaledwie fragmentów w pełni zilustrowane formy życia. Cała ta narracja od samego początku była dość wyraźnie zbudowana na wysoce spekulatywnej i przypuszczalnej wyobraźni.
This entire narrative from the outset was quite clearly built on highly speculative and conjectural imagination.
Pomimo ekstremalnej rzadkości znalezisk skamieniałości, era odkryć dinozaurów doświadczyła szybkiego rozwoju, a nowo opisane gatunki szybko zostały dodane do rosnącej liczby znanych gatunków.
Despite the extreme scarcity of fossil finds, the era of dinosaur discovery experienced rapid expansion, with newly described species quickly added to the growing body of known species.
Musimy jednak podejść sceptycznie do natychmiastowego stwierdzenia, że te skamieniałe szczątki mają miliony lat.
However, we must approach with skepticism the immediate assertion that these fossil remains are millions of years old.
Musimy wziąć pod uwagę, że wiele z tych odkrytych okazów może w rzeczywistości należeć do znacznie młodszej epoki lub może wcale nie reprezentować nowych gatunków, biorąc pod uwagę bardzo ograniczone dowody kopalne potwierdzające takie twierdzenia.
We have to consider that many of these discovered specimens might actually belong to a far more recent era, or might not represent new species at all, given the highly limited fossil evidence supporting such claims.
Wielu z nas powszechnie zakłada, że szczegółowe przedstawienia i ilustracje dinozaurów, które widzimy w książkach akademickich i eksponatach muzealnych, opierają się na odkryciu kompletnych szczątków szkieletowych, co pozwala na dokładne przedstawienie ich budowy i anatomii.
Many of us commonly assume that the detailed depictions and illustrations of dinosaurs that we see in academic books and museum exhibits are based on the discovery of complete skeletal fossil remains, allowing for an accurate depiction in their structure and anatomy.
W rzeczywistości jest odwrotnie.
In reality, the opposite is true.
Przedstawienia te opierają się na wysoce niekompletnych szczątkach kopalnych, podsycając nieodłączny sceptycyzm, który nadal otacza narrację o dinozaurach od samego początku.
These depictions rely on highly incomplete fossil remains, fueling the inherent skepticism that continues to surround the dinosaur narrative from the start. The lack of substantial academic documentation only further fuels skepticism about these alleged findings.
Brak znaczącej dokumentacji akademickiej tylko dodatkowo podsyca sceptycyzm wobec tych rzekomych odkryć.
Initially, a flurry of discoveries occurred within a short span, and the eagerness to construct these creatures through vivid illustrations not only raises questions, but also strongly suggests an underlying agenda.
Początkowo lawina odkryć nastąpiła w krótkim czasie, a zapał do konstruowania tych stworzeń za pomocą żywych ilustracji nie tylko rodzi pytania, ale także silnie sugeruje ukrytą agendę.
Consider a scenario in which numerous large crocodiles and their remnants, still found today in Oxfordshire, England, display physical characteristics remarkably similar to those attributed to Megalosaurus and various other supposed dinosaurs, aligning closely with the depiction of giant lizards.
Rozważmy scenariusz, w którym liczne duże krokodyle i ich pozostałości znalezione do dziś w Oxfordshire w Anglii wykazują cechy fizyczne niezwykle podobne do tych przypisywanych megalosaurusowi i różnym innym rzekomym dinozaurom, ściśle dopasowując się do przedstawień gigantycznych jaszczurek.
We must recognize that fossil remains are typically discovered in a disarticulated state, often highly incomplete and fragmented, resembling merely a few scattered pieces of an extensive puzzle.
Musimy zdać sobie sprawę, że szczątki kopalne są zazwyczaj odkrywane w stanie rozczłonkowanym, często bardzo niekompletnym i fragmentarycznym, przypominającym zaledwie kilka rozrzuconych kawałków rozległej układanki. Czy znaleziska te mogą w rzeczywistości reprezentować wymarły rodzaj w rodzinie krokodyli, a nie zupełnie nowe i odrębne gatunki?
Could these findings actually represent an extinct genus within the crocodile family, rather than entirely new and distinct species?
Dalsze badania nasuwają nieodparte pytanie, czy rozczłonkowane kości krokodyla mogłyby zostać ponownie ułożone w strukturę szkieletu w dowolnej wybranej pozycji, naśladując to, co jest obecnie rozpoznawane jako dinozaur przy strategicznym ustawieniu?
Further investigation raises a compelling question. Could disarticulated crocodile bones be rearranged into a skeletal structure in any chosen posture, mimicking what is currently recognized as a dinosaur when Positioned strategically? This possibility certainly exists, both historically and in present times.
Taka możliwość z pewnością istnieje zarówno historycznie, jak i obecnie. Kości te mogą być nawet manipulowane w układzie dwunożnym, co dodatkowo wzmacnia tradycyjne przedstawienie anatomii i postawy dinozaurów dla wielu z tych, które powszechnie rozpoznajemy dzisiaj.
These bones could even be manipulated into a bipedal arrangement, further reinforcing the traditional depiction of dinosaur anatomy and posture for many of those we commonly recognize today.
Rozważmy typową czaszkę krokodyla, która pod wieloma względami jest uderzająco podobna do czaszek wielu domniemanych gatunków dinozaurów.
Consider the typical crocodile skull, which in many ways bears a striking resemblance to those of many alleged dinosaur species. Now imagine this skull as fragmented and highly incomplete, providing ample opportunity for constructing any desired interpretation, which is then depicted in detailed illustrations as a complete skull.
Wyobraźmy sobie teraz tę czaszkę jako fragmentaryczną i wysoce niekompletną, zapewniającą szerokie możliwości konstruowania dowolnej interpretacji, która jest następnie przedstawiana na szczegółowych ilustracjach jako kompletna czaszka. Możemy dalej przyznać, że różni rekonstruktorzy nieuchronnie dają różne wyniki, wyraźnie ilustrując, że te próby rekonstrukcji przede wszystkim nie powinny być uważane za dokładne.
We can further acknowledge that different reconstructors inevitably yield different results, clearly illustrating that these attempted reconstructions should not be regarded as accurate to begin with. This highlights that this particular field of paleontology has historically relied heavily on sheer speculation, conjecture, and imagination in its attempt to depict, illustrate, and bring these ancient creatures to life.
Podkreśla to, że ta konkretna dziedzina paleontologii historycznie polegała w dużej mierze na czystych spekulacjach, domysłach i wyobraźni, próbując przedstawić, zilustrować i ożywić te starożytne stworzenia. Istnienie dinozaurów zostało po raz pierwszy spekulacyjnie wysunięte przez kierownika muzeum, przypadkowo w połowie dziewiętnastego wieku, w okresie rozkwitu ewolucjonizmu, zanim jeszcze znaleziono pojedynczą skamielinę dinozaura.
The existence of dinosaurs was first speculatively hypothesized by a museum head, coincidentally in the mid-nineteenth century, during the heyday of evolutionism, before a single dinosaur fossil had ever been found. The mainstream press and media worldwide got to work hyping stories of these supposed long-lost animals, and then, lo and behold, twelve years later in eighteen fifty-four, Ferdinand van der Heyden, during his exploration of the upper Missouri River, found proof of Owen's theory, a few unidentified teeth he mailed to leading paleontologist Joseph Ley, who several years later declared them to be from an ancient extinct Trachodon dinosaur, which ironically means rough tooth.
Prasa głównego nurtu i media na całym świecie zaczęły nagłaśniać historię o tych rzekomo dawno zaginionych zwierzętach, a następnie dwanaście lat później, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku, Ferdinand van der Weyerheiden podczas eksploracji górnego brzegu rzeki Missouri znalazł dowód teorii Owena, kilka niezidentyfikowanych zębów. Napisał do czołowego paleontologa Josepha Leya, który kilka lat później ogłosił, że pochodzą one od starożytnego wymarłego dinozaura Trekadona, co jak, się, co jak na ironię oznacza szorstki ząb. Po pierwsze, nie trzeba dodawać, że niemożliwe jest zrekonstruowanie całego hipotetycznego starożytnego zwierzęcia na podstawie kilku zębów.
Firstly, it should be needless to say that it is impossible to reconstruct an entire hypothetical ancient animal based on a few teeth.
Ale co ważniejsze, wątpliwe jest, aby niezliczone starożytne formy przejściowe gadów, ptaków i gadów ssaków, niezbędne dla kwitnącej teorii ewolucji, zostały wysunięte, a następnie wygodnie odkryte przez zespoły ewolucjonistów i archeologów celowo poszukujących takich skamieniałości.
But even more importantly, it is dubious that a myriad of ancient reptile, bird, and reptile mammal transitional forms necessary for the blossoming theory of evolution would be hypothesized and then conveniently discovered by teams of evolutionists And archaeologists purposely out looking to find such fossils. It is even more dubious that such fossils have supposedly existed for millions of years, but were never found by or known to any civilization in the history of humanity until evolutionism's renaissance in the mid nineteenth century.
Jeszcze bardziej wątpliwe jest to, że takie skamieniałości rzekomo istniały przez miliony lat, ale nigdy nie zostały znalezione ani znane żadnej cywilizacji w historii ludzkości aż do renesansu ewolucjonizmu w połowie dziewiętnastego wieku. Jaka motywacja inna niż istniejąca wcześniej agenda mogłaby skłonić kogoś do zidentyfikowania zaledwie garstki skamieniałości jako pozostałości starożytnego wymarłego gatunku, a następnie podjęcia próby rekonstrukcji na podstawie tak skąpych szczątków?
What motivation, other than a pre-existing agenda, could prompt someone to identify a mere handful of fossils as remnants of an ancient extinct species, and then attempt a reconstruction from such scant remains? These fossils were declared millions of years old, assertions made a century before radiometric dating techniques were in development.
Skamieniałości te zostały uznane za liczące miliony lat, twierdzenia te powstały na sto lat przed rozwojem technik datowania radiometrycznego. Zamiast tego polegali na względnych metodach datowania, takich jak stratografia i wykorzystanie skamieniałości indeksowych.
Instead, they relied on relative dating methods such as stratigraphy and the use of index fossils. These methods, often criticized for their imprecision and susceptibility to circular reasoning, faced inherent challenges in providing accurate dating estimations, further perpetuating the conjectural narrative surrounding dinosaurs.
Metody te, często krytykowane za ich niedokładność i podatność na błędne rozumowanie, stanęły przed nieodłącznymi wyzwaniami związanymi z zapewnieniem dokładnych szacunków datowania, co dodatkowo utrwaliło przypuszczalną narrację otaczającą dinozaury.
As an example, we will examine the first illustration of the very popular Tyrannosaurus rex, shown here, published shortly after its discovery in nineteen oh five.
Jako przykład przeanalizujemy pierwszą ilustrację bardzo popularnego Tyranozaura Rexa, pokazaną tutaj, opublikowaną wkrótce po jego odkryciu w tysiąc dziewięćset piątym roku. Bliższe spojrzenie wyraźnie pokazuje znaczące przypuszczenia dominujące we wczesnych dniach badań nad dinozaurami.
Looking closer clearly demonstrates the significant conjecture prevalent in the early days of dinosaur research.
Początkowo naukowcy opierali się na bardzo ograniczonych dowodach, jedynie częściach czaszki, kilku fragmentach szczęki, kilku żebrach, rozproszonych kręgach i różnych fragmentach kości.
Initially, scientists relied on highly limited evidence, only parts of the skull, a few jaw fragments, several ribs, scattered vertebrae, and assorted bone fragments.
Po pierwszym odkryciu skamieniałości Tyranozaura Rexa stanowiły tylko około piętnaście procent całego szkieletu, który został wykorzystany do rekonstrukcji i przedstawienia jego wizerunku.
Upon its first discovery, the Tyrannosaurus rex fossils accounted for only an estimated fifteen percent of its entire skeleton, which were used to reconstruct and depict its image. From this scant evidence, reconstructing a complete depiction of the animal and then declaring it a new species required a degree of faith and speculation bordering on the farcical.
Na podstawie tych skąpych dowodów zrekonstruowanie pełnego wizerunku zwierzęcia, a następnie uznanie go za nowy gatunek wymagało pewnego stopnia wiary i spekulacji graniczących z farsą.
Most notably, the absence of arms and legs among the discovered fossils raises critical questions about the far-reaching assumption that this creature was bipedal.
W szczególności brak rąk i nóg wśród okrytych, odkrytych skamieniałości rodzi krytyczne pytania dotyczące daleko idącego założenia, że stworzenie to było dwunożne. Co ciekawe, minimalne zmiany w przedstawieniu Tyranozaura Rexa od jego oryginalnej ilustracji z tysiąc dziewięćset piątego roku do dnia dzisiejszego, pomimo licznych późniejszych odkryć skamieniałości, podważają prawdopodobieństwo, że takie spekulacyjne interpretacje mogły być tak dokładne, tak dokładne przy pierwszej próbie.
Interestingly, the minimal changes in the depiction of the Tyrannosaurus rex from its original nineteen oh five illustration up to modern day, despite numerous subsequent fossil discoveries, challenge the likelihood that such speculative interpretations could have been so accurate on the first attempt.
Scenariusz ten podkreśla potrzebę ostrożności i krytycznej oceny interpretacji paleontologicznych, zwłaszcza gdy opierają się one na tak wysoce niekompletnych danych.
This scenario underscores the need for caution and critical evaluation in paleontological interpretations, especially when based on Such highly incomplete data.
Biorąc pod uwagę, że pierwotne obrazy opierały się wyłącznie na fantazyjnych interpretacjach tak niewielu odkrytych skamieniałości, zaskakujące jest, jak niewiele ewoluowały one w kierunku dokładniejszych reprezentacji pomimo ciągłego odkrywania rzekomych nowych skamieniałości.
Given that the original depictions were based solely on imaginative interpretations of so few fossils discovered, it is surprising how little they have evolved into more accurate representations, despite the continual discovery of alleged new fossils.
David Wozny, amerykański pisarz, powiedział: Dlaczego rdzenni Amerykanie nie odkryli dinozaurów przez wszystkie poprzednie lata, kiedy wędrowali po kontynentach amerykańskich?
David Wozny, an American writer, said, "Why were there no discoveries by Native Americans in all the years previous when they roamed the American continents?
Nie ma wiary w dinozaury w religii lub tradycji rdzennych Amerykanów.
There is no belief in dinosaurs in the Native American religion or tradition.
Dlaczego nie było żadnych odkryć przed dziewiętnastym wiekiem w żadnej części świata?
For that matter, why were there no discoveries prior to the nineteenth century in any part of the world?"
Według World Book Encyclopedia przed latami tysiąc osiemsetnymi nikt nigdy nie wiedział, że dinozaury kiedykolwiek istniały.
According to the World Book Encyclopedia, before the eighteen hundreds, no one ever knew that dinosaurs ever existed. During the late eighteen hundreds and early nineteen hundreds, large deposits of dinosaur remains were discovered in western North America, Europe, Asia, and Africa.
Pod koniec dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego wieku odkryto duże złoża szczątków dinozaurów w zachodniej Ameryce Północnej, Europie, Azji i Afryce. Złoża dinozaurów znajdują się również w Belgii, Mongolii, Tanzanii, zachodnich Niemczech i wielu innych częściach świata.
Dinosaur deposits also lie in Belgium, Mongolia, Tanzania, West Germany, and many other parts of the world.
Dlaczego człowiek nagle dokonał tych wszystkich odkryć?
Why has man suddenly made all these discoveries? The land areas of Belgium, Mongolia, Tanzania, Western Germany, and the Americas as well, were inhabited and very well explored for thousands of years, and there were no discoveries until the nineteenth century.
Obszary lądowe Belgii, Mongolii, Tanzanii, zachodnich Niemiec i także obu Ameryk były zamieszkane i bardzo dobrze zbadane przez tysiące lat, a nie było żadnych odkryć aż do dziewiętnastego wieku. Dlaczego?
Why?
Wayne Grady, amerykański dziennikarz, napisał: Okres następujący po tym od około tysiąc osiemset siedemdziesiątego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku stał się okresem w Ameryce Północnej, w którym przeprowadzono jedne z najbardziej podstępnych oszustw w historii nauki.
Wayne Grady, the American journalist, wrote, "The period following this, from around eighteen seventy to eighteen eighty, became a period in North America where some of the most underhanded shenanigans in the history of science were conducted.
W tak zwanej Wielkiej Gorączce Dinozaurów lub Wojnach Kości Edward Drinker Cope z Akademii Nauk Przyrodniczych i Othniel Marsh z Muzeum Historii Naturalnej Peabody rozpoczęli trwającą całe życie rywalizację i pasję do polowania na dinozaury.
In what was known as the Great Dinosaur Rush, or Bone Wars, Edward Drinker Cope of the Academy of Natural Sciences and Othniel Marsh of the Peabody Museum of Natural History began a lifelong rivalry and passion for dinosaur hunting. They started out as friends, but became bitter enemies during a legendary feud involving double-crossing, slander, bribery, theft, spying, and destruction of bones by both parties.
Zaczęli jako przyjaciele, ale stali się zaciekłymi wrogami podczas legendarnej waśni obejmującej podwójne krzyżowanie, oszczerstwa, przekupstwa, kradzieże, szpiegostwo i niszczenie kości przez obie strony. Mówi się, że Marsh odkrył ponad pięćset różnych starożytnych gatunków, w tym osiemdziesiąt dinozaurów, podczas gdy Cope odkrył pięćdziesiąt sześć.
Marsh is said to have discovered over five hundred different ancient species, including eighty dinosaurs, while Cope discovered fifty-six.
Spośród stu trzydziestu sześciu gatunków dinozaurów rzekomo odkrytych przez obu mężczyzn, tylko trzydzieści dwa są obecnie uważane za aktualne.
Out of the hundred thirty-six dinosaur species supposedly discovered by the two men, however, only thirty-two are presently Considered valid. The rest have all been proven to be falsifications and fabrications.
Reszta została udowodniona jako fałszerstwa i fabrykacje. Żaden z nich nie twierdził również, że znalazł kompletny szkielet, więc cała ich praca obejmowała rekonstrukcję, rekonstrukcję.
None of them once claimed to find a complete skeleton either, so all their work involved reconstructions.
W rzeczywistości do dziś nigdy nie znaleziono kompletnego szkieletu, więc wszystkie dinozaury są rekonstrukcjami.
In fact, to this day, no complete skeleton has ever been found, and so all dinosaurs are reconstructions.
Odkrycia i wykopaliska najczęściej nie są dokonywane przez bezinteresownych ludzi, takich jak rolnicy, rancherzy, wędrownicy, wędrowcy, amatorzy rekreacji na świeżym powietrzu, budowniczowie, kopacze fundamentów, kopacze rurociągów i pracownicy przemysłu wydobywczego, ale raczej przez ludzi o żywotnych interesach, takich jak paleontolodzy, naukowcy, profesorowie uniwersyteccy i pracownicy organizacji muzealnych, którzy celowo szukali kości dinozaurów lub którzy wcześniej badali dinozaury.
Discoveries and excavations most typically seem not to be made by disinterested people, such as farmers, ranchers, hikers, outdoor recreationalists, building construction industry basement excavators, pipeline trench diggers, and mining industry personnel, but rather by people with vested interests, such as paleontologists, scientists, university professors, and museum organization personnel who were intentionally looking for dinosaur bones or who have studied dinosaurs previously.
Czy profesjonaliści zajmujący się dinozaurami, którzy mają w tym interes, mają jakiś dobrze strzeżony sekret dotyczący tego, gdzie szukać, którego amatorzy dinozaurów nie są w stanie rozgryźć?
Do dinosaur professionals with vested interests have some kind of well-kept secret about knowing where to search that dinosaur amateurs without vested interests are unable to figure out? The finds are often made during special dinosaur bone hunting trips and expeditions by these people to faraway regions already inhabited and explored.
Znaleziska są często dokonywane podczas specjalnych wypraw łowieckich na kości dinozaurów i ekspedycji przez tych ludzi do odległych regionów już zamieszkałych i zbadanych. Wydaje się to wysoce nieprawdopodobne.
This seems highly implausible.
Bardziej wiarygodny jest przypadek odkrycia pierwszych oryginalnych zwojów z nad Morza Martwego w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, które zostały nieumyślnie odkryte przez dziecko i które zostały opublikowane do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku.
More believable is the case of the discovery of the first original Dead Sea Scrolls in nineteen forty-seven, which were unintentionally discovered by a child, and which were all published by nineteen fifty-five. In some cases, discoveries of dinosaur bones by people who do not work in a job related to dinosaurs, it was suggested to them by some dinosaur professional to go look or dig in a certain area.
W niektórych przypadkach odkrycia kości dinozaurów przez osoby, które nie pracują w zawodzie związanym z dinozaurami, zasugerował im jakiś specjalista od dinozaurów, aby poszukali lub kopali w określonym obszarze.
Also very interesting to note are special areas set aside and designated as dinosaur parks for which amateur dinosaur hunters are required to first obtain a dinosaur hunting license.
Bardzo interesujące są również specjalne obszary wydzielone i oznaczone jako parki dinozaurów, dla których amatorzy polowania na dinozaury muszą najpierw uzyskać licencję na polowanie na dinozaury.
The previous quotes provide an insightful glimpse into the early history of dinosaur hunting and offer a preview of what we can anticipate in the future as new discoveries come to light.
Poprzednie cytaty zapewniają wnikliwe spojrzenie na wczesną historię polowań na dinozaury i oferują podgląd tego, czego możemy się spodziewać w przyszłości, gdy nowe odkrycia wyjdą na jaw. Chociaż zaprzeczanie istnieniu wymarłych gatunków z naszej przeszłości byłoby całkowicie niepoprawne, wiele z nich zostało dobrze udokumentowanych.
While it would be entirely incorrect to deny the existence of extinct species from our past, many of which have been well documented, it is essential to recognize the extremely unreliable and imaginative nature of this particular field of And its history.
Niezbędne jest jednak uznanie niezwykle niewiarygodnej i pomysłowej natury tej konkretnej dziedziny paleontologii i jej historii.
A distinct pattern emerges, suggesting that dinosaur discoveries predominantly occur within the realm of vested interests and experts in paleontology.
Wyłania się wyraźny wzór sugerujący, że odkrycia dinozaurów występują głównie w sferze interesów i ekspertów w dziedzinie paleontologii. Wzorzec ten wyraźnie kontrastuje z brakiem takich odkryć, zanim paleontologia została uznana za dyscyplinę naukową oraz z całkowitym brakiem dowodów na istnienie dinozaurów w historycznych zapisach starożytnych cywilizacji.
This pattern is in stark contrast to the absence of such discoveries before paleontology was recognized as a scientific discipline, and the complete lack of dinosaur evidence in the historical records of ancient civilizations.
Co więcej, nawet w dzisiejszych czasach wskaźnik nowych odkryć dinozaurów, zarówno, zarówno przez zainteresowane, jak i niezainteresowane strony, pozostaje niezwykle rzadki, co jeszcze bardziej podkreśla ten naprawdę intrygujący wzór.
Furthermore, even in modern times, the rate of new dinosaur discoveries, whether by vested or non-vested parties, remains notably rare, underscoring even more of this truly intriguing pattern.
W krytycznej obserwacji warto zauważyć, że pomimo twierdzeń o ponad tysiącu gatunków dinozaurów zamieszkujących niegdyś Ziemię, znaczna większość tych odkryć miała miejsce w stosunkowo wąskich ramach czasowych.
In a critical observation, it is noteworthy that despite claims of over a thousand dinosaur species once inhabiting the Earth, a significant majority of these discoveries occurred within a relatively narrow time frame.
Co ciekawe, okres ten zbiegł się lub podejrzanie zbiegł się z erą, w której teoria ewolucji szybko zyskiwała popularność i akceptację.
Intriguingly, this period coincided with, or suspiciously aligned with, the era when the theory of evolution was fast gaining popularity and acceptance.
Pomimo ogromnego postępu w nowoczesnej technologii wykopaliskowej i podczas najbardziej zaludnionego okresu w historii świata, odkrycia skamieniałości dinozaurów wydają się być coraz rzadsze.
Despite the momentous advancements in modern excavation technology, and during the most populated period in world history, discoveries of dinosaur fossils have seemingly become increasingly rare.
Co więcej, gdy takie skamieniałości są znajdowane, zazwyczaj nie są one odkrywane organicznie przez neutralne strony, takie jak ekipy budowlane lub budowniczowie, ale raczej przez osoby bezpośrednio zaangażowane w paleontologię.
Furthermore, when such fossils are found, they are typically not discovered organically by neutral parties, such as construction crews or site builders, but rather by those directly involved in paleontology.
Wysiłki mające na celu uzyskanie dostępu i zbadanie oryginalnych skamieniałości dinozaurów, czy to z eksponatów muzealnych, czy też od opiekunów twierdzących, że je posiadają, są systematycznie odrzucane, niezależnie od przynależności do dziedzin naukowych lub paleontologicznych.
Efforts to access and examine original dinosaur fossils, whether from museum exhibits or custodians claiming to possess them, are systematically denied, regardless of one's affiliation with scientific or paleontological fields. This field of paleontology remains closely guarded, with limited participation resembling more of an exclusive fraternity than an open scientific pursuit.
Ta dziedzina paleontologii pozostaje ściśle strzeżona z ograniczonym uczestnictwem przypominającym bardziej ekskluzywne bractwo niż otwartą działalność naukową. Chociaż kiedyś byłem urzeczony urokiem tych stworzeń, ich fascynującymi ilustracjami i samą koncepcją prehistorycznego życia, doszedłem do etapu, w którym kluczowe stało się zakwestionowanie wiarygodności i prawdziwości całej tej relacji od samego początku.
Although I was once captivated by the allure of these creatures, their fascinating illustrations, and the sheer concept of prehistoric life, I have come to a stage where it has become crucial to question the plausibility and veracity of this entire account from its beginning.
W miarę jak zagłębiałem się w jego początki i odkryłem szeroki wachlarz czynników dyskredytujących, stało się jasne, że wiele oszukańczych przypadków i wysoce spekulatywnych interpretacji artystycznych zostało wykorzystanych od samego początku, aby rozwinąć ten naturalistyczny program oparty na ewolucji.
As I searched deeper into its origins and discovered a vast array of discrediting factors, it became clear that many fraudulent cases and highly speculative artistic interpretations have been employed from the outset to advance this naturalistic, Evolution-based agenda.
Brak jakiejkolwiek analizy i kontroli ze strony osób trzecich otaczającej szczątki dinozaurów uwydatnia surową rzeczywistość, w której partykularne interesy sprawują pełną kontrolę i kształtują całą narrację o dinozaurach.
The absence of any third-party analysis and scrutiny surrounding dinosaur remains highlights a stark reality where vested interests exert complete control over and shape the entire dinosaur narrative. We must consider the possibility that the narrative surrounding dinosaurs has been an elaborate deception from the start, one that furthers the theory of evolution and the concept of ancient life forms.
Musimy wziąć pod uwagę możliwość, że narracja otaczająca dinozaury od samego początku była skomplikowanym oszustwem. Takim, które wspiera teorię ewolucji i koncepcję starożytnych form życia. Staje się oczywiste, że istnieje restrykcyjny aspekt tej dziedziny paleontologii, wyłączny dla ekspertów, w którym zaangażowanie stron trzecich, krytyka i kontrola są niedozwolone.
It becomes evident that there is a restrictive aspect to this field of paleontology, exclusive to experts, where third-party involvement, critique, and scrutiny are not permitted. This firm exclusivity reveals that only a privileged few within the field are credited with these discoveries, pointing to a clear lack of impartial findings from unaffiliated parties.
Ta zdecydowana wyłączność ujawnia, że tylko nieliczni uprzywilejowani w tej dziedzinie są przypisywani tym odkryciom, co wskazuje na wyraźny brak bezstronnych ustaleń od stron niepowiązanych. Chociaż eksperci ci mogą twierdzić, że ich wiedza specjalistyczna kieruje ich do najlepszych lokalizacji do takich znalezisk, ważne jest, aby wziąć pod uwagę stosunek paleontologów do ogólnej populacji klasy robotniczej w poszczególnych obszarach, gdzie z pewnością można oczekiwać przypadkowych odkryć dinozaurów.
While these experts may claim their expertise directs them to prime locations for such finds, it is important to consider the ratio of paleontologists to the general working-class population in particular areas where one might certainly expect random dinosaur discoveries.
Weźmy pod uwagę dużą ilość codziennych prac wykopaliskowych podejmowanych przez budowniczych i pracowników budowlanych na całym świecie, zwłaszcza w regionach rzekomo bogatych w skamieniałości dinozaurów.
Consider the extensive amount of daily excavation activities undertaken by builders and construction workers worldwide, especially in regions purportedly rich in dinosaur fossils. We find ourselves in the most populated era in world history, equipped with an abundance of massive earth-moving equipment that surpasses anything seen in prior history.
Znajdujemy się w najbardziej zaludnionej epoce w historii świata, wyposażonej w mnóstwo masywnego sprzętu do robót ziemnych, który przewyższa wszystko, co widziano w historii. Podstawowe obliczenia ujawniają znacznie wypaczony stosunek, ostrożnie szacowany na jeden do dziesięciu milionów między liczbą paleontologów a codziennymi pracownikami, którzy mogą przypadkowo odkryć szczątki dinozaurów.
Basic calculations reveal a notably skewed ratio, conservatively estimated at one in ten million, between the number of paleontologists and everyday workers who might incidentally discover dinosaur remains.
Czy jest statystycznie wykonalne, aby prawie wszystkie odkrycia były dokonywane wyłącznie przez tę bardzo małą grupę profesjonalistów?
Is it statistically feasible for nearly all discoveries to be made exclusively by this very small group of professionals?
Ten wyraźny kontrast podkreśla, że odkrycia skamieniałości są prawie zawsze przypisywane paleontologom, którzy nie tylko odkrywają te relikty, ale także przypisują im rzekomo starożytny wiek.
This stark contrast highlights that fossil discoveries are almost always credited to paleontologists, who not only unearth these relics, but also assign their allegedly ancient ages.
To również ci eksperci klasyfikują szczątki jako dinozaury lub nowe gatunki, prawie zawsze opierając się na bardzo skąpych dowodach, podsycając ciągłe wątpliwości co do wystarczalności danych leżących u podstaw takich kategorycznych identyfikacji.
As well, it is these experts who classify the remains as dinosaurs or as new species, almost always relying on highly scant evidence, fueling continual doubts regarding the sufficiency of data underpinning such categorical identifications.
Chociaż prawdą jest, że dawne gatunki wymarły, a ich szczątki zostały odkryte, musimy przyznać, że początkowa historia odkrywania dinozaurów w szczególności była całkowicie domniemana, dotycząca rzekomego starożytnego wieku i prób rekonstrukcji odkopanych skamieniałości.
While it is true that past species have become extinct and their remains have been uncovered, we must acknowledge that the initial history of dinosaur discovery in particular was entirely conjectural concerning the alleged ancient age and the attempted Reconstructions of unearthed fossils.
Ważne jest również, aby wziąć pod uwagę, że nie, że nie są dostępne żadne zdjęcia skamieniałości ani szczątków z tego początkowego okresu szybkiego odkrywania.
It is also important to consider that no photographs of fossils or remains from this initial period of rapid discovery are available.
Mamy tylko artystyczne interpretacje pomimo dostępności techniki fotografowania w tamtym czasie.
We only have artistic interpretation, despite the availability of photography at the time.
Wszystkie ilustracje i przedstawienia tych stworzeń były całkowicie spekulatywne, biorąc pod uwagę, że zwykle odkrywano mniej niż piętnaście procent domniemanych szczątków dinozaurów.
All illustrations and representations of these creatures were entirely speculative, given that less than fifteen percent of an alleged dinosaur's remains were typically discovered.
Biorąc pod uwagę te rozważania, kiedy zastanawiamy się nad początkowymi latami ery odkryć dinozaurów, konieczne staje się dokładne zbadanie wiarygodności całego przekazu.
Given these considerations, when reflecting on the formative years of the dinosaur discovery era, it becomes imperative to thoroughly scrutinize the credibility of the overall account.